Proszę zalogować się do programu Comarch ERP Optima 2016.5.1. Następnie przejść na zakładkę Narzędzia i uruchomić ikonę JPK. Na oknie Eksport plików JPK znajdują się wszystkie struktury danych do raportowania. Mogą Państwo zaznaczyć interesujące Państwa dokumenty i wysłać je seryjnie. Jest to rozwiązanie ergonomiczne i przyspieszające proces eksportu danych do plików JPK. Zaprezentuję Państwu teraz eksport rejestru VAT za okres lipiec 2016 roku. Zaznaczam parametr Rejestr VAT. Następnie poniżej wybieram właściwy zakres dat. Można skorzystać tutaj z kalendarza oraz Urząd Skarbowy, który domyślnie uzupełnia się zgodnie z ustawieniami w konfiguracji. Uruchamiam piorun do eksportu. Plik został wyeksportowany. Plik został również zweryfikowany pod kątem poprawności danych zgodnie ze schematami dostarczonymi przez ministerstwo. Na chwilę obecną pliki JPK przesyłają Państwo za pomocą nośników danych do odpowiedniego urzędu skarbowego. Natomiast zgodnie z informacją podaną przez Ministerstwo Finansów, niebawem na portalu podatkowym pojawi się usługa pozwalająca na wysłanie pliku JPK bezpośrednio do Urzędu Skarbowego. Taka możliwość pojawi się również w programie Comarch ERP Optima.
W wersji Comarch ERP Optima 2016.5.1 umożliwiliśmy już Państwu wysyłkę ewidencji ryczałtowej oraz księgi przychodów i rozchodów, pomimo że obowiązek składania tych danych będzie spoczywał na mikro i małych firmach dopiero od 1 lipca 2018 roku. Dodatkowo w przypadku eksportu wyciągów bankowych lub dokumentów magazynowych nie muszą Państwo dodatkowo wybierać, których rachunków bankowych ma dotyczyć eksport wyciągów bankowych bądź których magazynów ma dotyczyć eksport dokumentów magazynowych. Program tworzy tyle plików, ile użytkownik posiada rachunków bankowych w danej bazie, bądź tyle plików, ile użytkownik posiada magazynów. Nie każdy operator programu może wyeksportować pliki JPK. Obsługę plików JPK mają operatorzy, którzy mają nadane takie prawo poprzez zaznaczony odpowiedni parametr na karcie operatora. Dokumenty wyeksportowane plikiem JPK zostaną zapisane w domyślnym katalogu wprowadzonym wcześniej w konfiguracji.